Jeżeli ta jedna świadoma manifestacja nie wydarza się dokładnie w taki sposób, jak sobie wymyśliłaś, że chcesz, żeby się wydarzała, a dbasz o twoje przekonania i o twój self-concept, a nie tylko opierasz się na technikach, które mają za zadanie coś przyciągnąć magicznie do twojego życia, to nie ma po prostu innej opcji, nie ma po prostu innej opcji niż to, że ta manifestacja przyjdzie do ciebie, ale w sposób, który z czasem zauważysz, że jest dużo, dużo, dużo korzystniejszy dla ciebie. I możliwe, że na początku, jak zobaczysz rozwój wydarzeń, to będziesz jak: co? <laughs> Dlaczego? Ale na przestrzeni nawet następnych godzin od tego, jak to się już wydarzy, ale następnych dni, tygodni, miesięcy, lat, ty zauważysz, w jaki sposób właśnie to, co się wydarzyło, jest dużo bardziej zgodne z tobą i z tym, czego ty rzeczywiście chciałaś doświadczać.